Na początek historii w ogóle cześć, no i zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, wpadnijcie na mój oryginalny kanał, czyli Krzysztof Nexo Literski. I co? Na kanał Bandy link będzie w opisie. Co jeszcze? Wpadnijcie na sklep, czyli www.bandole.pl. A ja zapraszam do oglądania. Na początek urodził się chłopak, który nosił ksywkę Melon. Potem skończył szkołę i postanowił stworzyć grupę jego, czyli Team Mława. Potem wybrał sobie trzech pierwszych członków, czyli Nexo, Trenia i Tata Nexo. Potem przyszedł kolejny członek, czyli Nora. Nora na początku miała być skazana na śmierć przez to, że wszyscy członkowie myśleli, że to wróg. Potem przybył kolejny członek po miesiącu przybył nowy członek Daniel, zwany jako Mulf. On uratował Norę z paszczy złego rekina, jak to się mówi. I wszyscy uznali, że Nora nie jest wrogiem, ale kolejnym członkiem. Potem Daniel został skazany na śmierć, bo oni akurat myśleli, że jest wrogiem. Potem się dowiedzieli, że jest dobry i mianowali go jako członka. Potem przybył kolejny członek, czyli dobry przyjaciel Nexo, czyli Kowal. Jak wiecie, na Facebooku istnieje grupa Team Zielony Kameleon i Kowal. Więc Kowal był najlepszym przyjacielem Krzysia i Mulf. Chociaż Mulf nie ma takiego poświęcenia od Nexo jak od Kowala. Kiedy Kowal przyszedł, miał być skazany na śmierć. Potem okazało się, że jest Walecznym członkiem, który przyda się Mławie. Potem zaistniał nasz pierwszy wróg, czyli Sonan. Kiedy Sonan przyszedł, był mocarstwem. I ciągle, i dzień w dzień wypowiadały się wojny. I ciągle walczyliśmy. Wszędzie było krew i ogień, ale poświęciliśmy się dla tego. Sonan był bardzo mocnym bossem do pokonania. Chciał zniszczyć Team Mławę i żeby powstały Sonan City i żeby powstało Sonan City. Na to my nie pozwoliliśmy i potem stało się to. Stało się to, że przyjaciela Sonana spotkaliśmy, czyli Lightmakera. Lightmaker był jeszcze nawet większą siłą od Sonana. Wtedy Mulf dostał poproszenie, żeby dołączyć do grupy Sonana. Było tam napisane, że za jedną walkę dostanie miliard złotych. Zgodził się na to i stało się to. Pomagał, pomagał, sam niszczył swoich przyjaciół, a potem stał się to. Uświadomił sobie, bo jak go namówili, był pod wpływem narkotyków, czyli kiedy spał, podłożyli mu pięć nauków na raz. Wtedy wytrzeźwiał i uświadomił sobie, dlaczego się na to zgodził.
Potem, kiedy Mulf uciekł i do nas przybiegł, przepraszał za wszystkie swoje czyny i obiecywał, że nigdy czegoś takiego nie będzie. Potem stało się bardzo, bardzo duże zło, czyli Sonan i Lightmaker porwali Daniela Mulfa. Za to, że już im nie pomagał i byli na niego wściekli. I Mulf drugi raz był skazany na śmierć, ale to teraz przez bossów najpotężniejszych. Potem Kowal, czyli waleczny członek teamu Mławy, poleciał i poświęcił swoje życie dla Mulfa. Uratował go od paszy złych bossów i wtedy Mulf będzie mu wdzięczny do końca życia. Wtedy Kowal kazał mu pobiec do Mławy, a sam poświęcił życiem się dla Mulfa. Sonan i Lightmaker zabili Kowala, czyli naszego najlepszego przyjaciela. Wtedy Kowal okazał się najlepszym członkiem Mławy, a bez niego Mława by się szybciej rozsypała niż teraz. Kiedy się dowiedzieliśmy o jego śmierci, wszyscy płakali i był pogrzeb Kowala. To był nielubiany dzień, czyli piątek. W piątek był pogrzeb Kowala, a Kowal uległ we wtorek. Wtorek był bardzo, bardzo złym dzień i bardzo złym dniem i we wtorek zawsze jak jakieś zjawiska działy się nam w Mławie.
Wtedy wszyscy po pogrzebie chcieli zabić Sonana i Lightmakera. Na pogrzebie Kowala w ogóle dowiedzieli się o Lightmakerze. Kiedy ruszyli na Sonana i Lightmakera, oni ich jednym pstryczkiem porypali na strzępy prawie. Wszyscy mieli zadrapania, krew, aż ropa. Wszyscy buzie wyglądały jak kurczaczek świętojański, a ciało wyglądało jak martwa pościel. To było przykre bardzo. Wszędzie wszyscy nie wiedzieli dlaczego, mówili sobie, dlaczego my żyjemy, dlaczego to wszystko się dzieje. Jakiś powód jest życia. Wszędzie ogień się palił, w sercu też był ogień, bo nasze ciało też się paliło. Dosłownie. Prawie na strzępy. Potem odkryło się drugie nasze zło, czyli Joker. Joker był bardzo silny i nie mogliśmy go pokonać. Był silniejszy od Lightmakera i Sonana razem wziętych. Wtedy Joker bardzo walczył z Sonanem i Lightmakerem, bo chciał ich zniszczyć i nas, a sam stworzyć miasto, czyli Jokerowice. Kiedy o tym się dowiedzieliśmy, wszyscy stali do walki i nie patrzyli się na krew, ogień czy ropę, ale wszyscy dawali radę i waliliśmy jakoś tego głupka, czyli Jokera. Potem cud się stał, bo piątek, czyli najgorszy dzień. Wtorek też był najgorszym dniem, ale piątek był płaczącym dniem. Wtedy stał się cud. Pokonaliśmy Jokera. Wszyscy byli szczęśliwi, uratowani, ale jeszcze jak go pokonaliśmy, na ziemi spalonej było napisane ogniem Joker, Joker i korona. Czyli Joker postawił znak, że my z nim nigdy nie wygramy, nawet jak go zabiliśmy, to że on kiedyś powróci. To jakoś tak się nie stało, więc było dziwnie.
Potem kolejne nasze zło, czyli trzecie zło i trzeci boss, czyli Thanos. Thanos chciał zniszczyć nasze miasto dla czterech klejnotów z rękawicy Thanosa. I nie chciał zawładnąć naszym miastem, ale ukraść te klejnoty, a jakby ktoś ukradł te klejnoty, dowiedzieliśmy się, to byśmy się postarzali. I to była prawda. Potem pojawił się były dowódca TEAMu Mławy, czyli Melon. Melon wypędził Thanosa z Mławy, ale sam chciał ukraść cztery klejnoty z rękawicy Thanosa. Kiedy je ukradł, wszystko się zmieniło. Słońce też się zmieniło na starsze i na brązowe. Czas stuknął o parę lat w górę, a my byliśmy starzy i zgrzybiali. Mieliśmy brody. W ogóle byliśmy zarośnięci. I w ogóle było źle. Nie mogliśmy nawet chodzić, ale to nie wszystko. Kiedy powiedziałem, to nie wszystko, to zaczęła się wojna z Sonanem. I to było tak, dowiedzieliśmy się w samym początku wojny, że Light Maker umarł przez Melona. Czyli Melon chciał wszystkich bossów zabić i nas, żeby tylko ukraść cztery klejnoty z rękawicy Thanosa. Te klejnoty były warte aż 853 miliardy dolarów były warte, więc każdy chciał je mieć, ale my nie wiedzieliśmy, o co kaman, ale za to Melon wiedział wszyściutko na ten temat. W dalszym ciągu wojny było tak, że wtedy Sonan stworzył swoją ekipę, swoich żołnierzy, w ogóle takich pomoc plusowych dowódców. No i mieliśmy trochę przekipane. No i walczyliśmy, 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 aż w końcu trochę minęło i to się stało.
Wszyscy polegli, był remis, nikt nie wygrał. Wszyscy, armia Sonana poległa i my polegliśmy. Wszyscy płakali. A to było najsmutniejsze. Pierwsza osoba, która umarła, była Nora. Nora dostała strzałem z łuku w plecy. Wtedy krew rozsypała się na czołg, bo Nora stała na czołgu i strzelała z procy. Potem kierował czołgiem tata Nexo. I tak się stało, że bomba poleciała w czołg. Nie wiadomo skąd. Czołg się rozwalił i tata Nexo zginął. Potem trzecią osobą, która zginęła, był Nexo. Nexo jechał na pojeździe wojennym z wystrzelaczem ognia i stało się to, że leciała tarcza wielka, zaostrzona bardzo. Takie tarcze nazywają się ostre tarcze. W Nexo właśnie walnęła ostra tarcza, przecięło go na kawałeczki i zginął. Potem czwartym umarłym był Mulf Daniel, czyli nasz taki, nie wiem, ale też fajny gostek, no. Taki wymyślał nam kiedyś różne takie fajne rzeczy, poznawał nas deskorolkę oczywiście. I tak było, że on akurat leciał helikopterem wojennym, rzucał bomby, a stało się to, że w niego trafiła ogromna bomba. Jeszcze te bomby, które rzucał, wybuchły. W niebie zrobiła się dziura i w ogóle. Piątym umarłym była Terenia, czyli babcia Nexo. Ona Dostała pociskiem w dupę akurat, bo pomagała Mulfowi rzucać bomby, ale granaty dymne. Aż w nią trafił swój granat dymny, rzuciła, odbił się od chmur i w nią poleciał. To było najgłupsze, co mogło się stać. Armia Sonana śmiała się i w ogóle było trochę pośmiewisko, ale już tego nie zobaczyliśmy, bo zginęliśmy, tak? No i armia Sonana tak sekunda po zginęła. I co ja mogę powiedzieć? Historia Teamu Mławy tak się skończyła. Teraz robimy wszystko na Mławie 2.0, ale ja też odbudowuję Mławę, no oryginalną wersję, więc jeśli będziecie chcieli odcinek z oryginalnej wersji, to zostawiajcie łapeczkę w górę. Dzisiejszy rekord łapek to niech będzie 80 tysięcy łapek i lecimy z oryginalną wersją Mławy. No i co jeszcze, no. Odbudujemy ją. No i to koniec historii. Trzymajcie się. Cześć. Dzięki za wysłuchanie.